Już w najbliższy weekend, czyli 17 i 18 lutego 2024, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na drugą edycję Moonfin Show. Będziemy tam wspólnie z Adamem, z prezesem. W sobotę od godziny 9 do późnych godzin popołudniowych oraz w niedzielę od godziny 9 będziemy do Waszej dyspozycji. Dodatkowo w niedzielę o godzinie 12 poprowadzimy wspólnie z Adamem, wspólnie z prezesem panel dyskusyjny. Będziemy rozmawiać o tym, jak zrobić research wody, czyli na co zwrócić uwagę, jak wybieramy się na jakieś łowisko, na jakąś wodę, której kompletnie nie znamy. Dodatkowo będziecie mogli zapoznać się z naszą nowością, czyli z serią stworzoną specjalnie na 10. urodziny marki Warmuz Baits. Seria nazywa się Złota Kulka. Będzie to taka premiera, powiedzmy to, taka może przedpremiera w Moonfinie, a premiera odbędzie się oczywiście na targach Rybomania Poznań 2024 1-3 marca. To tyle. Więcej porozmawiamy w Moonfinie. My tam lecimy już jutro o 5 rano, także serdecznie zapraszam, czekamy tam na Was.